Świetnie. Cześć. Dobranoc. Widzimy się w sobotę w Giotto. Titi, na co się gapisz? Skończyłaś wolontariat? Tak, nie. To było. Widziałam spadającą gwiazdę. Gdzie? Pomyślałaś życzenie? Chcę, żeby sportowe buty na koturnach zniknęły z powierzchni ziemi. Ja marzę o idealnej wigilii, która przygotuje się sama. A ja o szybkim i bezbolesnym rozwodzie. Sześć sesji. Tyle obiecałam Guidowi. Ale jak terapeutka dowie się, co zaszło, wystarczy jedna. Powinniśmy się rozwieść. Byle powigili. Jeśli ją urządzimy. Oczywiście, że tak. Umberto też przyjdzie. Mam plan.